Your wind-up girl is going to burn out. It's the last crooked mile I will walk for you. It's the last dirty joke to make you smile.
Witam bardzo serdecznie widzów Zjednoczonych Republik Grania. Dzisiaj Battlefield 3, a jakże rozegramy trzy mapki w trybie Team Deathmatch. Ja za każdym razem próbowałem grać szturmowcem. Kiepsko mi idzie, nie mogę opanować tych pukawek, ale cóż, czasami idzie dobrze, czasami gorzej. Zapraszam. Dobra, spokojnie, spokojnie. Spokojnie, wszystko bezpiecznie. Nie wal mi nad głową bez tłumika, jak rany Julek. To nigdy się dobrze nie kończy. O, ale łupią. Tam kogoś widziałem. Zaraz, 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 zaraz. Dobrze. Nic, nic. Spoko, spoko. A, Claymore! To było do przewidzenia! Shit, chciałem go szybko... Ale przeżyliśmy. Dobra, spokojnie, spokojnie. Bożeż, ja cię kręcę. Co za rzeźnia. Okej. Aj, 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 aj. No cóż, ważne, że jest zwycięstwo, nie? Kurczę, to była ciężka runda. To znowu ta sama mapka. Ja ją lubię, nawet dosyć mocno, bo ona ma dwa typy...
Ale kurde, mi zabrał kile. Posiedźmy tutaj w krzakach, krzaki są zawsze fajne. Ja ją lubię, bo ona ma dwa typy miejsc. Ma długie korytarze, w których można się nieźle ustawić i ma też... Kurde, zaraz dostanę od... A, jest. Wychylił się. Aj, aj, aj! Kurde, musiałem dostać w głowę. Tylko jednym strzałem. Uff. Dobra, nasi. On ma budynki, w których można się przemykać. No i ma też te korytarze, w których snajper może zaszaleć. Okej, z lewej nasi. Okej. Ten jest już załatwiony. Dobra. Także bardzo moim zdaniem udana mapka. Uff. Ale jazda, co? Widziałem, kolesi stali na górze. O, ale jakiegoś skocznego faceta mamy w drużynie. Zaraz przyjdą tamtędy, jak znam życie. Ale się... O rany, Jolek. Ten tego już nie uratuje. Spróbujemy tam, oni siedzieli na daszku, co? A, tego już strącili. Można by się tam wbić. O kurde, zostaliśmy okrążeni. Widziałem z tyłu facia, spróbujemy daszkiem. Właściwie to daszkiem to za dużo powiedziane. Ach, po kuśkach dostał. Delikatna asysta była. Kurde, przy takiej dynamicznej akcji nie powinienem specjalnie z tłumikiem przesadzać, ale...
Ej, masz apteczkę!
No dobra. Dam radę coś tu ustrzelić? Nie, nie będę mu blokował drogi, bo... O, ten się tu nieźle ustawił. Claymora, dobra, nie chce mi się tu stać. Wszystkie są przejścia zajęte. Ale tam stoją. Ach, kurde, myślałem, że przestraszyłem. Dobra, nie ma co. Spróbujmy podnieść jeszcze tego, chociaż jest szansa na niedźwiedzia. A, dobra, zginął. O, granat!
Masz apteczkę.
To jest ciekawe miejsce. Ja tam widziałem... A, profilaktycznie, co mi tam. Granaty tanie. Kurczę, ale żeśmy utknęli w tym korytarzu, co? Wow! Wystawiłem się. Dobra, tam. Idziemy dalej. Znaczy, idziemy jakoś inaczej, kurczę. Jakby ich tutaj obejść? A, teraz będzie kula. Nie, przeszliśmy. Tu się nie da obejść chyba. Może się uda, może się uda. Udało się, jak dobrze wszystko zagram, to mnie nikt tutaj nie zauważy. Spokojnie, przykampujmy teraz. Ajajaj. Jak ja mam przykampować, jak oni tak szybko się ruszają? Coś tu z lewej chyba jest. Ktoś przyleci ich ratować? Chciałbym się wbić do tego budynku, tam gdzie drzwi są naprzeciwko. Byłoby świetne pole ostrzału dla tych, którzy... To co? Próbujemy? Spróbujemy, ktoś tam granat dymny rzuci. O! Kurde, a już widziałem drzwi. O, lerny świat. Shit. No, naszych tam nie ma, czyli idą wrogowie. Aj, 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 aj! Wiedział, że tu jestem, kurde. Z pozycji leżącej nie bardzo mogłem się... 1-1. Próbujemy, ja w budynkach się pewniej czuję.
Masz tu pierwszą pomoc!
Dobra, spokojnie. Dobra, idź przodem, a ja tu będę krył. Ach, 2-1 dla mnie. Dorwałem go, czy nie? Aj, aj, aj! Kurde, dałbym sobie jajko obciąć, że przejechałem mu po głowie. Karabinem w sensie. <laughs> Okej, żyją wszyscy? Zdrowi? Nie wiem, kurde, chyba podniosłem kolesia, ale... Oła, ale ktoś wpadł. O rany Julek. Ale masakra. Nie, nie ma się co trzymać, jak są takie tłumy. Spróbujmy jeszcze raz tutaj. Ach, cholera. Aj, aj, aj. Nie wiedziałem, czy go zabił, czy go nie zabił. Jak stoimy z punktami? O rany, fatalnie, fatalnie. Ale prowadzimy. Ja może fatalnie, ale reszta drużyny sobie radzi nie najgorzej. Tu siedzi w środku. Aj, aj, aj. No to nic, zobaczymy się w następnej rundzie. Ta była kiepska, ja cię kręcę. Tak jest, first kill dla mnie.
Dobra robota, rozwaliliśmy pierwszego gnoja.
No tam gnoja to już nie obrażałbym go tak strasznie, ale rozwaliliśmy go, to prawda. Przeczekajmy tutaj troszkę. Nie. Tutaj spokojnie, okej. Ja bardzo lubię tą, ale cisza, spokój. A, drugi nasz. Spróbujmy, ostrożnie. Z której strony mogą się wychylić? Chyba z lewej. Mało się dzieje teraz na tej mapie. A, nie zmieniaj połowy magazynka, no kurde! Nie chodzą w samotności, ale jestem osioł. O rany Jolek. Trzy rzeczy przegapiłem, znaczy dwie na pewno. Po pierwsze tak. Jak kolesie idą, to grupą. Po drugie, jak koleś padł, to jest szansa, że przybiegnie do niego medyk. A ja kurde zacząłem zmieniać magazynek, a miałem taką świetną pozycję. Dobra, nie ma co tędy wchodzić. Za dużo, za dużo tutaj ludzi jest. Trzeba spróbować jakoś ich obejść. Ale tu też pełno ludzi. Rany boskie. Przejdziemy na drugą stronę ulicy? A, tu siedzą. Kurde, ale żeśmy ugrzęźli w tym budynku.
Widziałem cię na mapie, kolego. Dobra, zastanówmy się, gdzie my jesteśmy. Ta uliczka, tak? Dobra. To oni gdzieś tu siedzieli w tym budynku. Myślisz, że ja będę tam stał i czekał i się wychylę? Nie, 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 nie. Ja sprawdzę tych tutaj. Gdzie oni tu siedzą? A, siedzieli tutaj, ale już nie siedzą. Dobra. Nie, tędy nie ma co iść. Kurde, gdzie tu iść? Zobaczmy sobie na mapce, gdzie są nasi. Tam jest dużo, tu jest dużo. O, Lender. Nie ma przejścia. Trzeba poszukać jakąś drogę, żeby ich obejść. I od tyłu, no ale... No i przegrywamy, kurde. Nie, nie przegrywamy. A teraz przegrywamy już, cholera. Cholera.
Masz tu apteczkę.
Zestrzelili go? Nie. Padł chyba tam. Przyjdzie do niego medyk? Nie, nie bardzo. Tak jest, przyszedł. Ktoś też pomyślał o granacie. Tak jest, czołgamy się, czołgamy się. O ile nie przyleci żaden granat, to jesteśmy w dobrej pozycji. Spokojnie, spokojnie. Tu nie chodzi o to, żeby szarżować. Wychodzisz, czy nie? No, wyszedł. Okej, może się uda wyrwać z tego uścisku tutaj. Shit. Zabij go najpierw. Shit. Kurde, przecież tamten nie miał tłumika, więc nasz medyk musiał widzieć dokładnie, z której strony padły strzały. Spróbujmy. Granat, ja cię pierniczę. Kurde, gdzie ja rzuciłem tego granata? O, rany boskie. Uff, okej, gdzie jesteśmy? Ach, tutaj. O, dobre miejsce. Można się spróbować przedrzeć i trochę ich od tyłu zaskoczyć. Pod warunkiem... Pytanie, czy mnie zaznaczył? Nie zmieniaj magazynka.
Robimy z nich sito!
Ajajaj, a ten skąd tu się wziął? Kurde mol. O rany boskie. Ale kurde, widzicie, zawsze obchodzenie od tyłu przynosi jakieś skutki, tylko strasznie ciężko się przebić. Tędy się nie przebijemy. Tam się pewnie też czają. Kurde, felek. Dobry granat. Wow! Ja pierdziu, no niby kurde tutaj u nas... Dobra. Ten korytarz jest kryty, tak? <laughs> Nie ma tak. Gdzie tym granatem rzucasz? Jak rany, Jolek. Już człowiek musi się chować przed swoimi ludźmi, to jest dobra. Idą tamtym korytarzem? To sprawdzimy ten. Dobra jest. Ale to nie jest walka, kurde, dopóki... Ajajaj! Shit, ale wbieg bezpiecznie, minął granat. Gdzie ja jestem? Ła, dobre miejsce. Jak ja bym chciał mieć rodzeń. Shit. Oni mi widzieli lepiej niż ja ich, co? Nawet granat nie doleciał. Kurde, te noże. To naprawdę. Czy ja ci wyglądam na rannego jak ranny, Jolek? Dobra, to licho. Trzeba iść jakoś inaczej. Tam jest nasz. Dobra.
Masz, pierwsza pomoc.
Czy tam ktoś strzelał z tego kącika? Czy mi się tylko wydawało? Spokojnie, czołgamy się. Z lewej strony czy ktoś może wybiec? Chyba może, nie widzę tam. Nie, nasi są, dobra.
Kurde. Nie wiedziałem, gdzie on się tam chowa. Tam jest jakiś zaułek taki teraz, tak? Na tym trybie. Cholerny świat. O nie. W najdalszej dziurze, w jakiej tylko mogłem się zrespawnować. Oh, what the hell? Ach, ten pośpiech. Dobra, nie jest tak źle, kurde, z penetracją, ale... Kurde, kończy się ta rozgrywka już. Dobra. To ja ten korytarz zajmę.
Stracimy jeszcze 5 ludzi i będzie po nas!
Przypilnujemy tego korytarza. Tamten poszedł tym tylnym. Przebije się. Dobra, to idziemy do niego. Kurde. Ja znowu za wcześnie zmieniam magazynek. No trudno, ale żeśmy przerżnęli, ale kiepsko. Aj, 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 aj. No nic, to by było na tyle. Pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Pa, pa.